Jest maj, pięknie śpiewają ptaki. Zachwycamy się zwykle runem leśnym w kwietniu, kiedy właśnie kwitną zawilce, pierwiosnki, miodunki, wcześniej jeszcze w marcu przebiśniegi. Natomiast runo majowe jest bardzo piękne w parkach. W lasach już wtedy są liście, mało roślin kwitnie, natomiast w takich prześwietleniach leśnych i właśnie w parkach, które są takimi sztucznie utrzymywanymi prześwietleniami, wtedy właśnie rozkwita bardzo wiele roślin. Gwiazdnica wielkokwiatowa, ona też występuje w lasach, ale właśnie szczególnie ładnie, obficie rozwija się na polanach leśnych. Podobnie gajowiec żółty też może być w lasach, ale właśnie to na takich prześwietleniach on będzie wtedy się lepiej prezentował. To są dwa bardzo pospolite gatunki w Polsce. Rzadszy, głównie na południu, jest bodziszek żałobny. Piękny kwiat o takich ciemnofioletowych kwiatach. Tworzy całe łany, jak ma dobre warunki. Jeszcze kwitną ciemierniki wschodnie. To jest gatunek ogrodowy, już niewystępujący w Polsce. Kolejne gatunki z tego runa właśnie majowego to niezapominajka leśna. To jest taka wcześnie kwitnąca niezapominajka, bo te niezapominajki, niezapominajki łąkowe kwitną odrobinę później, dwa tygodnie później. Ta niezapominajka kwitnie w maju i właśnie często błędem jest wykaszanie w tym okresie parków i cmentarzy, bo ona bardzo często właśnie <clears throat> ucieka z grobów na cmentarzach i potem się ją niszczy przez wczesne koszenie. A jest to gatunek dwuletni i on musi wydać nasionka i dopiero gdzieś na początku czerwca, jak ją skosimy, to wtedy jej będzie dobrze. Ona lubi właśnie prześwietlenia leśne i, i bardzo sprzyja jej takie późniejsze koszenie, dlatego że usuwa konkurencję i potem młode roślinki sobie kiełkują. Zakwitły, zakwit też bniec czerwony. Przepiękna roślina naszych wilgotnych lasów, właśnie z kraju wilgotnych lasów. Tu jej nie mam dużo, bo tu jest trochę za sucho na niego i za, za ubogo, ale właśnie gdzieniegdzie też się rozsiewa. I oczywiście niezniszczalna dąbrówka rozłogowa, gatunek bardzo pospolity, ale przepiękny, występujący i na łąkach, i właśnie w wilgotnych lasach. Czasem właśnie warto docenić piękno czegoś pospolitego, tak właśnie jak dąbrówki, która świetnie znosi koszenie, ale znowu warto właśnie oszczędzić teraz i kosić dopiero trawniki, parki gdzieś pod koniec maja czy w czerwcu, właśnie po to, żeby to majowe, to takie majowe runo przepiękne, patrzcie ile niezapominajek tutaj jest, to majowe runo, żeby sobie żyło. Jeszcze o tej porze roku też zakwita żywiec cebulkowy i też gdzieś tu, o tutaj jest, też tutaj go mam.
Taki bardziej różowy nadaje się właśnie do nadania takiego jeszcze bardziej różowego koloru tym łanom gwiazdnicy. I świetnie się komponuje właśnie z niebieską niezapominajką, z żółtym gajowcem. To właściwie to, co tutaj powstało, to, to nie było świadome. Te gatunki same się tu zaprosiły, poza tym, że posadziłem niezapominajkę e, i, i te ciemierniki, to, to właściwie reszta po prostu sama taki piękny aspekt utworzyła i natura się sama skomponowała. Ja po prostu te zadrzewienia tutaj wykaszam. Wykaszam je tylko raz w roku. Właściwie dwa razy, dlatego że nie koszę wszystkiego naraz, tylko wjeżdżam na, wpierw gdzieś pod koniec czerwca z kosiarką i koszę połowę. Robię takie po prostu ścieżki. Tam, gdzie widzę, że jeszcze są wczesnowiosenne rośliny, to właśnie omijam. A potem gdzieś tam pod koniec lipca wjeżdżam drugi raz i dokaszam te miejsca, które wcześniej nie były skoszone. Na wysokim ustawieniu zresztą teren jest tu nierówny, także w tych zagłębieniach terenu na przykład rosną sobie, e, rosną sobie przylaszczki, które zupełnie omija, omija kosiarka, bo one są w dołkach, a to, co jest wyżej, to jest właśnie wykaszane, e, wykaszane dokładniej. Także odrobina nierówności i nieregularności bardzo sprzyja ogrodowi, bo wtedy natura tworzy takie właśnie, takie właśnie no, naturalne, nierównomierne pokrycie gatunków. To nie jest tak, że tutaj mamy pełny łan niezapominajki wszędzie, tylko właśnie mamy tak wyspowo te gatunki, te gatunki ułożone. Tutaj na przykład mamy niezapominajki, a tu wyżej, gdzie jest, gdzie jest właśnie bardziej sucho, mamy gwiazdnicę, też przemieszaną z niezapominajką. No i jeszcze oczywiście tutaj tego dużo nie ma, ale takim też gatunkiem tego aspektu jest bluszczyk kurdybanek, fioletowo kwitnący. Tutaj są liście poziomek jeszcze. W ogóle w takich miejscach właśnie lekko wykaszanych, późno wykaszanych, w takich prześwietleniach pięknie rozwijają się poziomki. I tutaj jak się przyjdzie w czerwcu, to po prostu te polany są, te polany są usiane poziomkami. Tu jest wszędzie pełno poziomek. Także też w tych miejscach, gdzie rosną poziomki, to teren wykaszam dopiero pod koniec lipca. I one to dobrze znoszą. Takie właśnie późne, późne koszenie te poziomki o dziwo właśnie dobrze znoszą.